Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Z góry uprzedzam, że dzisiaj będzie długo i w miarę możliwości szczegółowo, dlatego też w ramach naszego pierwszego spotkania z samolotem F-106 chciałbym skupić się głównie na omówieniu historii jego powstania. Z góry uprzedzam, że trudno mi powiedzieć, kiedy pojawi się druga część, ale mam nadzieję, że będzie to miało miejsce już niebawem. Convair F-106 był samolotem, który początkowo miał być tylko odmianą samolotu F-102 Delta Dagger, ostatecznie jednak powstała zupełnie nowa maszyna, która rozwijała prędkość dwukrotnie większą niż jej poprzednik, a ponadto dysponowała nowatorskim systemem kierowania ogniem. Convair F-106 pozostawił niezatarty ślad w historii wojskowości. Znajdował się na pierwszej linii zimnej wojny, jednocześnie stanowił zapowiedź przyszłości lotnictwa wojskowego. Samolot był określany jako zgrabny i piękny, chociaż ja miałbym kilku innych kandydatów do miana zgrabnej i pięknej maszyny. Tak czy inaczej F-106 miał dla US Air Force zupełnie nieproporcjonalne znaczenie wobec stosunkowo niewielkiej liczby maszyn tego typu wprowadzonych na wyposażenie amerykańskiego lotnictwa. W sumie wyprodukowano bowiem tylko 340 egzemplarzy, które stanowiły zwieńczenie bezprecedensowego etapu w rozwoju nauki i technologii. Skrzydło samolotu F-106 w kształcie delty było ukoronowaniem długiego procesu, w wyniku którego powstały samoloty XP-92, XF-92A, F-102, F-102A, Sea Dart i bombowy B-58 Hustler. Kadłub samolotu F-106 został zbudowany według reguły pól i był ważnym krokiem naprzód w procesie projektowania maszyn naddźwiękowych. Tak po prawdzie to F-106 był czymś więcej niż tylko samolotem, a to ze względu na zastosowanie w nim przełomowego, jak na swoje czasy, układu kierowania ogniem Hughes MA1, który połączono cyfrowym łączem danych z narodowym systemem SAGE. SAGE było skrótem od półautomatyczne środowisko naziemne, odnoszącym się do pierwszej w historii sieci komputerowej wykorzystywanej do obrony Stanów Zjednoczonych. Można więc powiedzieć, że F-106 był pierwszym i chyba jednym z nielicznych samolotów, które miały dostęp do czegoś, co należałoby określić mianem pradziadka internetu. Oznaczało to, że zwłaszcza w momencie wprowadzenia samolotu do służby, F-106 był ważnym i nowoczesnym elementem amerykańskiego systemu obrony, ale z drugiej strony trzeba było liczyć się z szybkim starzeniem się F-106 jako platformy bojowej, bo technika szła naprzód bardzo szybko. Dlatego też podstawową wersję maszyny Zaczęto poddawać licznym modernizacjom, które obejmowały m.in. zamontowanie działka pokładowego, poprawienie układu i wyposażenia kabiny, a także zastosowanie zewnętrznych zbiorników podskrzydłowych, co pozwoliło na zwiększenie zasięgu samolotu. Pomimo upływu czasu F-106 pozostawał istotnym elementem amerykańskiej obrony powietrznej, aż do momentu, gdy ostatnie samoloty zostały wycofane z jednostek lotniczych amerykańskiej Gwardii Narodowej. Najdłużej F-106 służyły w jednostkach Gwardii Narodowej stanu New Jersey, gdzie eksploatowano je do 1988 roku. No dobrze, ale jak to się wszystko zaczęło, bo jak się skończyło, to już wiemy. Dzieje F-106 zaczynają się 8 października 1948 roku, gdy grupa amerykańskich oficerów sił powietrznych ustaliła, że konieczne jest rozpisanie konkursu na nowy samolot przechwytujący działający w każdych warunkach pogodowych. Planowane wejście nowej maszyny do służby liniowej miało nastąpić w ciągu 6 lat. W oparciu o przyjęte wówczas założenia opracowano samolot F-102, a wkrótce potem także F-106. W styczniu 1950 roku amerykańskie siły powietrzne postanowiły zaprosić ponad 50 firm i mniejszych wytwórni do złożenia ofert na system kierowania ogniem, który miał trafić na pokład samolotu myśliwskiego, którego zadaniem było przechwytywanie samolotów nieprzyjaciela. Maszyna została roboczo nazwana myśliwcem przechwytującym 1954. Opracowanie myśliwca również miało nastąpić na skutek przeprowadzonego we wrześniu 1950 roku konkursu, do udziału w którym zaproszono 19 producentów samolotów. Wstępny projekt otrzymał oznaczenie Project MX-1554. Prace nad stworzeniem systemu kierowania ogniem przebiegały bardzo szybko i 2 października Pentagon mógł ogłosić zwycięzcę, którym została firma Hughes, której przyznano kontrakt na system kierowania ogniem dla myśliwca przechwytującego 1954. Nowemu systemowi nadano ostatecznie oznaczenie MA1 i to właśnie ten system stał się prawdziwym sercem programu samolotu myśliwskiego F-106. Jednocześnie wytwórnia Convair zdobyła spore doświadczenie w projektowaniu skrzydeł typu Delta. Jako platforma testowa posłużył niezrealizowany projekt XP-92, przemianowany później na XF-92. W rezultacie doświadczeń zgromadzonych podczas prac nad tą platformą powstał samolot, który wszedł do służby w amerykańskim lotnictwie wojskowym jako F-102. O tym konkretnym samolocie był już osobny materiał, natomiast dzisiaj chciałbym tylko lekko uzupełnić, że od samego początku F-102 był uważany za maszynę przejściową. Tymczasem droga, którą należało pokonać, aby F-92A stał się F-106, była bardzo długa. Rozwój systemu opracowanego przez Hughesa następował powoli, dlatego też w listopadzie 1952 roku US Air Force podjęły decyzję o wprowadzeniu na wyposażenie samolotu F-102 systemu E9, który nie dawał takich możliwości jak oczekiwany z wytęsknieniem MA1. Ten ostatni był rozwijany cierpliwie i stopniowo, co było sporym eufemizmem, który miał zamaskować amerykańskie problemy z opracowaniem i wdrożeniem takiego systemu. Ostatecznie Pentagon kupił bajeczkę o tym, że docelowo system ma trafić dopiero na wyposażenie zmodernizowanej wersji rozwojowej samolotu F-102, której roboczo nadano oznaczenie F-102B. Był to okres, gdy ani podstawowa wersja samolotu przechwytującego 1954, ani jego wersja rozwojowa nie otrzymały jeszcze nazw własnych. Te zaś pojawiły się dopiero pod koniec 1959 roku. W październiku 1953 roku dowództwo amerykańskiego lotnictwa upoważniło komórkę badań i rozwoju lotnictwa do rozpoczęcia prac nad nowym silnikiem noszącym oznaczenie Pratt & Whitney J75. Celem prac było stworzenie jednostki napędowej, która docelowo miała trafić na wyposażenie powstającego samolotu F-102B. Wybrano silnik odrzutowy J75, chociaż początkowo Amerykanie zamierzali sięgnąć po brytyjski Bristol Olympus, który miał być produkowany w Stanach Zjednoczonych na licencji jako Wright J67. Dość szybko okazało się, że brytyjski silnik generuje sporo problemów. Convair, obawiając się, że brak odpowiedniego silnika może stanowić poważny problem i przyczynić się do opóźnienia całego projektu, zasugerował, aby sięgnąć po inną brytyjską jednostkę napędową. No i tutaj pojawiła się sugestia, aby wykorzystać silnik Rolls-Royce Conway, który jednak nie wzbudził większego zainteresowania po drugiej stronie oceanu. Ostatecznie zdecydowano się wykorzystać silnik J75, który oparto na dobrze znanym J57, który był wykorzystywany m.in. do napędzania samolotów F-102 i B-52. Pierwszy lot prototypu YF-102 odbył się 24 października 1953 roku. Szybko okazało się, że samolotowi brakuje osiągów. Był to jednak dopiero początek długiej drogi przez mękę, która ostatecznie zaowocowała powstaniem samolotu F-106. Zanim do tego doszło, prototyp F-102 sprawił mnóstwo problemów. A to lądował bez podwozia i poranił pilota testowego, a to znowu okazało się, że radar, który ma być Zastosowany w samolocie jest opracowywany tak powoli, że nie ma gwarancji, że zostanie ukończony na czas. W 1953 roku zaczynano już powątpiewać, czy prace nad myśliwcem przechwytującym w ogóle zostaną doprowadzone do końca. Kolejny prototyp YF-102 nie bardzo przypominał poprzednika. Maszyna miała zupełnie inny kształt, na przykład kadłub został zaprojektowany zgodnie z tak zwaną regułą pól, która zakłada, że pola przekrojów poprzecznych płatowca nie powinny zmieniać się gwałtownie wzdłuż jego długości. Zastosowanie tego rozwiązania ułatwiało nowej maszynie rozwijanie prędkości naddźwiękowych. Drugi prototyp YF-102 był zewnętrznie podobny do późniejszego F-102A, który ostatecznie miał stać się czymś więcej niż tylko maszyną przejściową i szturmem wbił się do amerykańskiego lotnictwa wojskowego. Delta Dagger z silnikiem J-57 nazwano dwójką i przez wiele lat wykorzystywano w systemach obronnych Stanów Zjednoczonych, a także do zadań bojowych realizowanych w Wietnamie. Bojowe F-102 dysponowały systemem kierowania ogniem MG-10, który połączono z radarem MG-3, gdyż stosowany początkowo system E9 nie spełnił pokładanych w nim nadziei, no i był generalnie bardzo słaby. Początkowo planowano, że system MG-10 znajdzie się na wyposażeniu projektowanych wersji eksportowych samolotów F-106, które jednak nigdy nie powstały. A skoro już jesteśmy przy F-106, czyli głównym bohaterze naszego dzisiejszego spotkania, to w latach 1953-1961 wytwórnia Convair zbudowała ponad 1000 egzemplarzy F-102, ale US Air Force nadal uważały, że to nie jest to, na co oni zasługują i oczekiwały, że już niebawem z fabryk zaczną wyjeżdżać samoloty w wersji F-106A, które w pełni zrealizują oczekiwania amerykańskiego dowództwa odnośnie projektu samolotu przechwytującego 1954. Początkowo dowództwo domagało się samolotu F-102B, ale w dniu 17 czerwca 1956 roku doszło do przemianowania projektu na F-106. Tymczasem 20 czerwca 1955 roku Convair przygotował raport, który stanowił podsumowanie prac nad budową wersji pokładowej i wysokościowej samolotu F-102 projektowanego z myślą o US Navy. Samolot w tej wersji miał różnić się znacząco od wersji F-102B projektowanej dla amerykańskich sił powietrznych. Niestety, chociaż projekt zapowiadał się obiecująco, to jednak morski F-102B został zignorowany przez US Navy, która wolała inwestować w inne samoloty.
Wreszcie na podstawie umowy zawartej w listopadzie 1955 roku zamówiono pierwsze 17 egzemplarzy F-102B. Później oznaczenie samolotu uległo zmianie na F-106, a 3 sierpnia 1956 roku amerykańskie siły powietrzne zatwierdziły budowę dwumiejscowej wersji treningowej, której nadano oznaczenie TF-106A, która pod koniec sierpnia została przemianowana na F-106B. Niestety program postępował znacznie wolniej niż oczekiwano. Firmy Hughes i Convair napotkały na spore problemy. Firma Hughes użyła dwóch samolotów typu Convair NT-29B w charakterze latających stanowisk badawczych radaru i rozpoczęła próby systemu MA-1 w grudniu 1956 roku. Pierwszy samolot F-106, który czasami nazywany jest YF-106A, ukończono pod koniec 1956 roku. Pojawienie się nowego samolotu nie zostało praktycznie zauważone przez wojsko, głównie dlatego, że samo wojsko obawiało się, że jeżeli nada całej sprawie duży rozgłos, to zwróci uwagę władz cywilnych na program, który był znacząco opóźniony. Tymczasem, żeby nieco zatuszować problem, amerykańskie lotnictwo wojskowe nadało samolotom F-106 oznaczenie System Uzbrojenia 201B, a termin ten został wykorzystany w celu podkreślenia dobrze zgranych wysiłków w celu zbudowania odpowiedniego płatowca, który miał być następnie doposażony w nowoczesny radar, pakiet elektroniki i, co najważniejsze, uzbrojenie. Wszystko to miało stworzyć zintegrowany system bojowy, podczas gdy tak naprawdę każdy element systemu powstawał zupełnie oddzielnie i niezależnie od siebie. W tym miejscu chciałbym zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie z samolotem F-106. Nie martwcie się, F-106 powróci już niebawem. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, to zachęcam Państwa do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów, na przykład za pośrednictwem wirtualnej kawy lub wsparcia w serwisie YouTube. Wspierający otrzymują różne dodatkowe bonusy, na przykład wcześniejszy dostęp do filmów, dodatkowe filmy tylko dla wspierających, a także różne drobniejsze bajerki, na przykład specjalne emotikonki. Zapytacie: Balszoj, a ile to kosztuje? A ja odpowiadam: od 5 do 100 zł miesięcznie. W zależności od tego, co szanowne Państwo sobie winszuje. I z tą myślą Państwa pozostawiam i zapraszam na kolejny materiał, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z szanownym Państwem.
Do widzenia.